Ludowi powołanemu do nowego życia, aby otaczał troską chorych. Wysłuchaj łaskawie nasze prośby. Niech to miejsce, dzięki łasce Ducha Świętego, będzie domem błogosławieństwa i ogniskiem miłości. Niech lekarze mądrze stosują sztukę leczenia, pielęgniarki i pielęgniarze troskliwie pełnią swoją służbę. Niech wierni, którzy tu będą przychodzić, odwiedzają Chrystusa w swoich braciach, aby chorzy, doznając pokrzepienia, szybciej mogli powracać do zdrowia i z radością dziękować za otrzymane dobrodziejstwo przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna, i Ducha Świętego, niech stąpi na was i na te pomieszczenia i pozostanie z wami na zawsze. Amen. Wszystkim serdecznie szczęść Boże. Drodzy Państwo, oby tutaj byśmy kiedyś będziemy przychodzić w potrzebie i wszyscy, którzy będą tutaj przychodzić, mogli być ładnie obsłużeni, bo żeby to nie było tak, jak to bywało niegdyś, a jest tego taki żarcik w tej chwili, bo my musimy trochę na luzie w tej chwili być, że do gabinetu medycznego wpadł duch. I lekarz wystraszony troszeczkę, mówi, a, a, co, co to się dzieje? A on mi, pan doktor kazał mi się za miesiąc pokazać. I żebyśmy nie musieli zbyt długo czekać na, na te wizyty. No więc doktorze, my swoje zrobiliśmy. Proboszcz się cieszy, że ma tutaj na, na miejscu taką przychodnię, tylko życzę mu zdrowia, bo
Wychudzony, ale bardzo.
wiem, zakonserwowany jest.
Każdy serdecznie zapraszamy teraz na szampana.
Proszę Państwa, to jest tak szampan, to jest, no chodźcie tu, chodźcie, bo tam się nie zmieścimy. Jesteśmy tutaj w większości samochodami, ale tak się szczęśliwie składa, że ja jestem kapranem policji. To...
Zapraszamy wszystkich na szampana. Proszę bardzo.
I my też pijemy, nie martwcie się.
My za prałatem musimy jechać.
Proszę.
Czyli my za prałatem jedziemy.
No nie bójcie się, no.
No tak. Tak?
Łapać, bo zaraz braknie. Bo sto lat nie będziemy śpiewać tutaj doktorowi, bo to musimy służyć dłużej niż sto lat.
Czy prasa pije? Usta możecie umoczyć.
Panie Przewodniczący, przemów pan taki teraz, bo tak ładnie przemawia zawsze. Jak, jak nieraz do mnie coś mówi, to aż się wzruszam.
To prawda, jestem świadek.
Nie?
No Heniu. Przemów.
Dobrze, zapomyślę.
Tyle dobrych w takich bąbelkach tutaj.
Zdrowia.
Życzmy sobie zdrowia.
Życzmy sobie zdrowia.
Tak, zdróweczka.
A panowie?
No tak. Teraz będą tutaj robić zdrowie, tak.
Tak. A później wszystko będzie na portalu.
Jeszcze nie.
Najpierw W W W.
Dzisiaj jest taka sytuacja, że
Może. Drodzy Państwo, jeszcze póki jesteśmy tutaj razem, chciałbym jeszcze jedno słóweczko. Mianowicie, może słyszeliście niedawno, dwudziestego czwartego maja we Lwowie odbyła się beatyfikacja siostry zakonnej Szarytki. To są siostry miłosierdzia, te, które pracują w Brzegu. Ich zadaniem jest, ich powołaniem jest właśnie praca wśród chorych, praca szpitalna i między innymi była taka siostra Marta Wiecka, żyjąca w latach tysiąc osiemset sześćdziesiąt cztery do tysiąc dziewięćset cztery, a więc mniej więcej zahacza już bardzo bliski czas. I pracowała w różnych miejscowościach, ale ostatnio pracowała w Śniatyniu. No to w tej chwili to była Polska, w tej chwili jest to Ukraina. I ta dziewczyna była jakoś, miała dziwny charyzmat, piękny Boży charyzmat do tej pracy z chorymi, ale przyszedł czas, zapanował tyfus. Choroba straszna na ówczesne czasy. No i trzeba było wysprzątać, zdezynfekować pomieszczenie, w którym umierali chorzy na tyfus. Przypadł w udziale, to zadanie przypadło dla pewnego młodego człowieka. No, wystraszył się. Miał żonę, miał dwoje dzieci. Nie bardzo chciał, bo wiedział, czym to grozi. I wtedy siostra Marta, młodziutka, trzydziestoletnia zakonnica, powiedziała, że ja to zrobię, spokojnie. No oczywiście zaraziła się. Po, po jakimś czasie niedługim zmarła na tyfus. Potem, i to co ciekawego, że w Śniatyniu, kiedy przyszedł ten system y, sowiecki, siostry stamtąd usunięto ze Śniatynia. Przez sześćdziesiąt lat sióstr tam nie było, a grób y, tej siostry Marty był ciągle miejscem modlitwy. Tam przychodzili, nawet kiedy chorowała, to modlili się o jej uzdrowienie i katolicy, i grekokatolicy, i prawosławi, i nawet Żydzi. Wszyscy. Bo taki miała jakiś, tak sobie zyskała u nich tą sympatię przez swoje serce, przez swoje powołanie. I byłem świadkiem parę lat temu, zupełnie przypadkowo przyszliśmy tam w Śniatyniu do jej grobu. Zwykły grób otoczony takim płotkiem metalowym z krzyżem i klęczała tam kobieta. I tak jak ci miejscowi mówią, tam ciągle ktoś jest, tam wszyscy przychodzą się modlić. No i potem oczywiście odbywał się proces beatyfikacyjny, doszło, były już i cuda za jej pośrednictwem. Znakiem takim, że uważano ją, ci miejscowi uważali ją za świętą od razu, to jest taki znak, ja W wyznaniu wschodnim, że na przykład na ikonach, na obrazach, jeśli wisi taki ręcznik haftowany, taki ukraiński, kolorowy, to jest symbol właśnie świętości, bo tak uważano. I na krzyżu tego grobu siostry Marty zawsze taki ręcznik haftowany wisiał. Tak ją uważano. No i teraz doszło do tego, że dwudziestego czwartego właśnie maja wysłannik Ojca Świętego beatyfikował ją w tym we Lwowie, a potem była jeszcze na drugi dzień uroczystość właśnie w Śniatyniu. I ja tutaj chciałbym się z Państwem dzisiaj podzielić właśnie takim malutkim folderkiem o niej, bo żeby ona, ta błogosławiona Marta, pielęgniarka, żeby tutaj nad tym miejscem czuwała. Bardzo proszę, po kolei. Ma pan, tam w środku jest malutki proboszcz, też mi przeczyta. Ma, malutki życiorys tej niej, ale jest to właśnie zachęta tego zawodu, tego powołania. Proszę. Proszę, to to teraz też dostanie. Kto jeszcze nie dostał? Tak, jest, jest, jest.